Podatek bankowy pogrąża warszawską giełdę i nie jest już najlepsza na świecie. Ministerstwo Finansów chce, żeby banki podzieliły się swoimi nadzwyczajnymi zyskami, ale może okazać się, że to zupełnie kto inny za to zapłaci. Prezydent Nawrocki walczy z wiatrakami i tym samym zalicza swoje pierwsze weto. Jednocześnie Kancelaria prezydenta zapowiada, że nie zgodzi się na wyższą akcyzę na alkohol. Ja nazywam się Darek Dziduch, a to jest Portfel Biznes Info, czyli program, w którym bez wyolbrzymiania, bez szukania sensacji i bez siania paniki opowiadam o tym, co ważne dla twojego portfela. Można by powiedzieć, że zaczęło się niewinnie. W połowie sierpnia minister finansów Andrzej Domański w jednym z wywiadów zapowiedział, że w resorcie trwają prace nad nowym podatkiem obejmującym sektor bankowy. No bo banki w ostatnich latach osiągały nadzwyczajne zyski związane przede wszystkim z wysokimi stopami procentowymi, które były utrzymywane przez N B P. W ubiegły czwartek późnym popołudniem wiceminister Jarosław Neneman poinformował, że resort finansów chce wprowadzić wyższą stawkę C I T dla banków, między innymi po to, by finansować wyższe wydatki obronne. Stawka podatku dochodowego dla banków ma wzrosnąć od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z obecnych dziewiętnastu procent do trzydziestu procent. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ma spaść do poziomu dwudziestu sześciu procent, a w kolejnych latach ustabilizować się na poziomie dwudziestu trzech procent, czyli i tak wyższym o cztery punkty procentowe niż obecnie. Zdaniem ministerstwa w samym przyszłym roku wyższy C I T dla banków ma przynieść dodatkowe sześć i pół miliarda złotych, a w ciągu dekady banki przekażą w wyższym podatku dodatkowe dwadzieścia miliardów złotych. Ministerstwo, trzeba przyznać, że obrało sobie dosyć łatwy cel, bo banków w sumie to nikt nie lubi, a w dodatku one notują rekordowe zyski. W samym pierwszym półroczu sektor bankowy zarobił ponad dwadzieścia trzy miliardy złotych. Problem w tym, że resort zapowiedział wyższy C I T dla banków w najgorszy możliwy sposób i bez wcześniejszych konsultacji. A to właśnie sektor bankowy jest jednym z filarów warszawskiej giełdy. Warto wspomnieć, że indeks WIG banki od początku roku, zanim oczywiście ogłoszono podatek bankowy, wzrósł o ponad sześćdziesiąt procent. I mowa tutaj o tej samej giełdzie, którą minister Domański lubi się w ostatnim czasie chwalić, lubi wspominać o tym, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest najmocniej rosnącym rynkiem na świecie, że nasza giełda jest po prostu najlepsza, najmocniejsza i nie ma sobie równych. W odpowiedzi na nagły komunikat resortu finansów w piątek na warszawskiej giełdzie polała się krew i najmocniej traciły oczywiście spółki z sektora bankowego. Rzadko zdarza się, żeby tak duże spółki jak chociażby P K O B P czy P K O S A traciły podczas jednej sesji ponad dziesięć procent. Sam indeks WIG banki też zaliczył spadek o dziesięć procent, a WIG dwadzieścia skupiający dwadzieścia największych spółek, w tym oczywiście pięć z sektora bankowego, Tracił w piątek ponad cztery i pół procent. Wspomniałem o tym, że banki dołożą się do naszych wydatków na obronność. No to pokażę wam taki wykres. Wykres trochę prehistoryczny, pokazujący marżę kredytów hipotecznych w Polsce w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące szesnastego. Co takiego stało się na początku dwa tysiące szesnastego roku, że marże nagle zaczęły rosnąć o jakieś trzydzieści punktów bazowych? Od lutego dwa tysiące szesnastego roku w życie wszedł tak zwany podatek bankowy naliczany od wysokości aktywów banków i ubezpieczalni. Z wyższym C I T-em będzie podobnie. Domyślasz się chyba, na kogo banki przerzucą większość kosztów. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o propozycji wyższego podatku dla banków i czy są jeszcze jakieś sektory z nadmiarowymi zyskami, które mogłyby się dołożyć do szczytnego celu, jakim są wydatki na naszą obronność. Pozostając w temacie podatków, Ministerstwo Finansów szykuje kolejne podwyżki akcyzy, tym razem na alkohol. Według propozycji resortu w przyszłym roku akcyza ma pójść w górę o piętnaście procent, a następnie o kolejne dziesięć procent w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. I podobnie jak w przypadku wyższego C I T u dla banków, skokowy wzrost akcyzy na alkohol został zapowiedziany dosyć niespodziewanie, bez konsultacji z producentami, podobnie jak miało to miejsce w przypadku ostatnich podwyżek akcyzy na papierosy i wyroby tytoniowe. Co ciekawe, stojący na czele kancelarii prezydenta Zbigniew Bogucki zapowiedział już, że prezydent Nawrocki nie podpisze ustawy podnoszącej akcyzę na alkohol, jeżeli ta trafi na jego biurko. No bo skoro w kampanii wyborczej obiecał, że nie podpisze żadnej ustawy, która będzie podnosić podatki, no to swojej obietnicy dotrzyma. I to będzie ciekawe, czy nowy prezydent zachowa konsekwencje po kolejnych wyborach parlamentarnych, które odbędą się za mniej więcej dwa lata. No i jeśli rząd utworzy koalicja, na czele której stanie PiS, czy wtedy też będzie konsekwentnie wetował ustawy podnoszące podatki? Zobaczymy. Ale gdyby ktoś mnie zapytał, czy tak będzie, odpowiedziałbym klasycznym nie wiem, ale się domyślam. Warto przypomnieć, że już teraz za ponad połowę ceny alkoholu wysokoprocentowego odpowiada sama akcyza. Gdyby piętnastoprocentowa podwyżka akcyzy na alkohol weszła w życie od przyszłego roku, to na półlitrowej butelce wódki akcyza poszłaby w górę z niecałych szesnastu złotych bez dwóch groszy do osiemnastu złotych i trzydziestu ośmiu groszy. W przypadku półlitrowego piwa akcyza wzrosłaby dokładnie o dziesięć groszy do siedemdziesięciu sześciu groszy. Daj znać, co sądzisz o podwyżce akcyzy i czy twoim zdaniem droższy alkohol wyjdzie nam na zdrowie. No i oczywiście, jeżeli jesteś w tym miejscu, jeżeli słuchasz tego fragmentu, to oznacza, że ten materiał cię zainteresował, więc daj łapkę w górę, no i oczywiście subskrybuj kanał Biznes Info, dzięki czemu możemy się rozwijać i tworzyć dla ciebie coraz lepsze materiały, dzięki subskrypcji, których po prostu nie przegapisz.
Wracając do prezydenta, Nawrocki w ubiegłym tygodniu po raz pierwszy skorzystał z prawa weta i nie podpisał tak zwanej ustawy wiatrakowej. Chodziło w niej przede wszystkim o to, żeby turbiny wiatrowe stawiane na lądzie mogły znajdować się w odległości pięciuset metrów od zabudowań, a nie tak jak obecnie siedmiuset metrów. Nie pomogło zaszycie w ustawie wiatrakowej zamrożenia cen energii w czwartym kwartale, no bo warto przypomnieć, że aktualne zamrożenie obowiązuje do końca września. Żeby jednak nikt nie oskarżył prezydenta Nawrockiego o to, że nie chce przedłużenia sztucznego utrzymywania cen energii dla Polaków o kolejne trzy miesiące, zaraz po zawetowaniu ustawy wiatrakowej złożył prezydencki projekt samego zamrożenia cen do końca roku, który jest w zasadzie kopiuj wklej tego, co znajdowało się w ustawie wiatrakowej. Temat wiatraków w Polsce od pewnego czasu z jakiegoś powodu jest mocno upolityczniony. Dyskusja jest emocjonalna, a wokół energetyki wiatrowej narosło mnóstwo mitów, dezinformacji, które trafiają na bardzo podatny grunt i są bardzo chętnie powtarzane. Chyba każdy słyszał o tym, że cały świat odchodzi od wiatraków. Koszt budowy turbiny wiatrowej jest tak duży, że przy dobrych wiatrach zwróci się dopiero gdzieś w dekadę. Albo o tym, że Niemcy sprzedają nam swoje zużyte turbiny, które normalnie trafiłyby na śmietnik. O co więc tyle szumu z tą odległością? Mówimy przecież zaledwie o dwustu metrach różnicy, to, to jest całkiem niewiele. No, teraz można stawiać wiatraki maksymalnie siedemset metrów od zabudowań. Natomiast to ograniczenie siedemset metrów pozwala budować wiatraki na maksymalnie cztery procent powierzchni Polski, a obniżenie limitu do pięciuset metrów, czyli właśnie o dwieście metrów, podniosłoby dostępność terenu dla energetyki wiatrowej nawet dwukrotnie. Daj znać, co sądzisz o ustawie wiatrakowej i czy utrzymanie obecnego limitu jest wystarczające dla rozwoju energetyki wiatrowej. Sekcja komentarzy jest otwarta. Na sam koniec dane z rynku pracy. W lipcu przeciętne wynagrodzenie wyniosło osiem tysięcy dziewięćset pięć złotych z groszami i tym samym wzrosło o siedem przecinek sześć procent w skali roku. Sęk w tym, że to był wynik dużo niższy od oczekiwań i płace w tak słabym tempie nie rosły od ponad czterech lat, a dokładnie od lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A jak to wygląda w ujęciu realnym, czyli po tym jak skorygujemy te dane o inflację? Ceny w lipcu rosły o trzy przecinek jeden procent, a to oznacza, że realny wzrost płac wyniósł nieco ponad cztery przecinek trzy procent w porównaniu do ubiegłego roku. Paradoksalnie to jest dobra wiadomość dla kredytobiorców, bo spadek dynamiki wzrostu wynagrodzeń jest jednym z sygnałów dla N B P, że może sobie pozwolić na kolejne obniżki stóp procentowych. Jeżeli natomiast chodzi o miejsca pracy, to w lipcu ubyło trzy tysiące osiemset etatów. To jest wynik trochę gorszy od oczekiwań.
A od początku tego roku rynek pracy skurczył się o prawie dwadzieścia dwa tysiące etatów, jak wynika z danych G U S. Ja nazywam się Darek Dziduch, a to był Portfel Biznes Info. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, daj łapkę w górę, no i oczywiście subskrybuj kanał Biznes Info. Do zobaczenia.